Wydając kilkaset tysięcy albo nawet kilka milionów złotych na samochód, oczekiwałoby się od niego pewnej wyjątkowości. Umówmy się, wszyscy wiemy, że w przypadku najdroższych samochodów bardzo dużo dopłaca się za sam znaczek. Ale i tak fajnie by było mieć takie poczucie, że płacąc za coś drogiego, rzeczywiście dostaje się coś drogiego. Jakiś czas temu zrobiliśmy film o samochodach, które mają te same lampy. A dziś rozwiniemy ten temat na podstawie bardzo drogich samochodów i rozszerzymy go o inne części, nie tylko lampy. Lecimy! No więc witam Was, moi drodzy, jak co wtorek o godzinie siedemnastej i przedstawiam Wam McLarena F jeden. McLaren F jeden to samochód, który od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego aż do dwa tysiące piątego roku przez jedenaście lat dzierżył tytuł najszybszego produkcyjnego samochodu na świecie. Auto osiągające trzysta osiemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę musiało zostać zbudowane bez kompromisów. Jego sześciusetdwudziestosiedmiokonny silnik V dwanaście wytwarzał takie ilości ciepła, że by je odprowadzić, klapa komory silnika została wyłożona folią z czystego złota.
What?
Czajcie to, do produkcji tego samochodu wykorzystywane było czyste złoto. Równocześnie jednak, oprócz złota, McLaren F jeden wykorzystywał lusterka z Volkswagena Corrado. No, kontrast złoto versus lusterka z Volkswagena Corrado w przypadku samochodu, który obecnie potrafi kosztować jakieś dwadzieścia milionów złotych, brzmi dość przykro. Dodajmy jeszcze do tego fakt, że tylne lampy w tym samochodzie pochodzą z autokaru Bowa Futura. Wówczas robi się jeszcze mniej prestiżowo, ale umówmy się, wsparcie się tak mało istotnymi częściami od innych producentów, podczas gdy samemu jest się zajętym projektowaniem najszybszego produkcyjnego samochodu na świecie, chyba można wybaczyć. Pagani Zonda. Wielu twierdzi, że to dzieło sztuki na kołach. Patrząc na zewnątrz, auto wygląda spektakularnie, ale większość magii dzieje się w środku. Połacie skóry, aluminium, włókna węglowego spójnie poskładane ze sobą z włoskim stylem i smakiem. No, nie da się zaprzeczyć, Pagani robi spektakularnie wyglądające wnętrza. Wyglądają one po prostu jak ręczna robota jakiegoś włoskiego rzemieślnika mieszkającego na południu Sycylii. Do pewnego momentu. Na przykład do momentu, gdy nie spojrzy się na panel klimatyzacji i nie postawi się obok panelu klimatyzacji z Rovera czterdzieści pięć. I na tym się nie kończy. Tablica wskaźników za kierownicą Zondy wygląda świetnie. Okazuje się jednak, że są to delikatnie pozmieniane przez Pagani zegary pochodzące z Lancii Y.
Choć trzeba przyznać, że ciężko jest tutaj dostrzec to podobieństwo, to jednak układ wskaźników nie pozostawia żadnych złudzeń. No i skoro już zaczęliśmy mówić o Pagani, to wypada wspomnieć o lampach Hella cztery jeden sześć dziewięć. Są to lampy bardzo chętnie wykorzystywane w pojazdach rolniczych, które wylądowały również w wartym miliony dolarów włoskim hipersamochodzie. I tutaj, co jeszcze warto podkreślić, te lampy nie wylądowały wyłącznie w Zondzie. Dokładnie te same lampy możecie znaleźć w Lamborghini Diablo czy amerykańskim Salinie S siedem. A, no i jeszcze wracając do panelu klimatyzacji, który można znaleźć w Pagani Zondzie oraz w Roverze czterdzieści pięć. Dokładnie ten sam panel klimatyzacji przyjął się bardzo dobrze w Lamborghini Murcielago. Murcielago to dla wielu samochód marzeń, mimo że powstawał w czasach, gdy ta włoska marka borykała się z ogromnymi problemami finansowymi i jakość wielu elementów w tym samochodzie pozostawiała bardzo wiele do życzenia. Wiele do życzenia może pozostawiać również fakt, że kierunkowskaz do tego samochodu w Lamborghini kosztuje dwieście osiemnaście euro. Zwłaszcza jeśli zda się sobie sprawę z tego, że kierunkowskazy w tym samochodzie mają na sobie logo Forda i pochodzą z Forda Focusa. A co za tym idzie? Dokładnie ten sam kierunkowskaz można kupić za dziewięć złotych. A teraz lekka zmiana tematu. Wyobraźcie sobie, że jesteście grubym międzynarodowym przewoźnikiem. Wydajecie setki tysięcy złotych na nowy autokar do waszej floty. Autokar do was przyjeżdża. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda dobrze. Do momentu, gdy podchodzicie, by zerknąć naprzód i widzicie to. Tak, autokar Iveco Eurorider trzydzieści osiem ma przednie lampy z B M W E czterdzieści sześć. Dobra, to był taki przykład dla beki, ale stwierdziłem, że to naprawdę fajna ciekawostka. A teraz przechodzimy do kolejnego samochodu, a w zasadzie to do kolejnej marki. Aston Martin praktycznie od początku swojego istnienia miał ogromne problemy finansowe. Ta marka zbankrutowała siedem razy w swojej historii, aż w końcu przyszedł Ford, który przejął Astona i powiedział, że by ta marka przetrwała, coś musi się zmienić. Aston Martin musi przestać produkować swoje własne części i zacząć wspomagać się częściami od innych producentów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku na rynku pojawił się Aston Martin Virage, flagowy samochód brytyjskiego producenta w tamtych latach. Jeśli na pierwszy rzut oka nie poznaliście w nim żadnych części, to spieszę z wyjaśnieniem. Przednie lampy to Audi dwieście, tylne lampy to Volkswagen Scirocco, a do tego wszystkiego w modelach z początków produkcji kierownica pochodziła wprost z Fordów Crown Victoria. Ale Aston Martin Virage był zaledwie rozgrzewką dla tej marki, jak chodzi o pożyczanie części.
I teraz przechodzimy chyba do rekordzisty, jak chodzi o ilość zapożyczeń. Aston Martin zobaczył, że taka praktyka działa, więc stworzyli Astona Martina D B siedem, który konstrukcyjnie bazował na Jaguarze X J S, a Ford wówczas miał również udziały w Jaguarze. Miał także udziały w Mazdzie i dlatego też przednie kierunkowskazy w D B siedem to te same, które ma Mazda M X pięć N A, zewnętrzne klamki drzwi pochodzą z Mazdy trzy dwa trzy, tylne lampy to delikatnie zabudowane lampy z Mazdy trzy dwa trzy F, wewnętrzne klamki w drzwiach pochodzą z Mazdy M X pięć N A, wnętrze ma całe mnóstwo przełączników znanych z różnorakich Fordów, a lusterka zostały zapożyczone z Citroena C X-a. Oprócz tego D B siedem mógł mieć pod maską rzędową szóstkę o pojemności trzy i dwa dziesiąte litra z Jaguara X J S-a albo sześciolitrową V dwanaście, która tak naprawdę była dwoma połączonymi ze sobą trzylitrowymi V sześć konstrukcji Forda. Natomiast trzeba to oddać, Aston Martin D B siedem wyciągnął tę markę z kryzysu i okazał się być kluczem do sukcesu. Więc gdy w dwa tysiące piątym roku na rynku zadebiutował Aston Martin Vantage, to taktyka była dokładnie taka sama. Lusterka zewnętrzne zapożyczone z Volvo S sześćdziesiąt. Sterowanie szybami i lusterkami również. Ekran z fatalną nawigacją i systemem inforozrywki również z Volvo. Ale szczytem w tym wszystkim było chyba to. Zaklejenie pilota z Volvo kawałkiem skóry, tak by nikt tego nie zauważył. No i jeszcze część z Was prawdopodobnie zauważyła też, że kluczyk to kluczyk, który możecie kojarzyć z Fordów. Wracamy jeszcze na moment do Lamborghini. Do Lamborghini, które wykonując lifting swojego ikonicznego modelu Diablo, postanowiło pozbyć się ukochanych przez wielu fanów motoryzacji lamp typu pop-up. Zamiast tego pojawiły się po prostu zintegrowane lampy, które pochodzą z Nissana trzysta Z X. Z jednej strony można by mieć pretensje, no że jak to Lamborghini z częściami z Nissana, ale w sumie to nie był byle jaki Nissan. No i do tego te lampy w Lambo leżą naprawdę ładnie. Maserati Gran Turismo kojarzy mi się z jedną z najpiękniej brzmiących V osiem w historii motoryzacji. No, przyznajcie, że...
Jest dobrze w chuj.
A w sumie to raczej było, bo nowe Maserati Gran Turismo już tak nie brzmi. Nieważne, wracając. Wnętrze tego włoskiego super samochodu nie wygląda może tak imponująco jak wnętrze Pagani Zondy. I to nawet gdy już wiemy, że Zonda posiada panel klimy z Rovera i liczniki z Lancii. Wnętrze Gran Turismo natomiast może stracić jeszcze trochę uroku, gdy zda się sobie sprawę z tego, że radio w tym samochodzie pochodzi z tak prestiżowego samochodu jak Peugeot trzysta siedem. Wyjaśnijcie mi, skąd w dwa tysiące siódmym roku w Maserati znalazło się radio z Peugeota, skoro F C A i P S A połączyły się dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo ja tego Nie kumam. W dwa tysiące trzynastym roku natomiast zadebiutowało na rynku Maserati Ghibli, czyli następca modelu Quattroporte, w którego wnętrzu dało się znaleźć przykładowo przełączniki świateł czy przełączniki szyb pochodzące z Fiata Fremonta. Ale jeśli te przełączniki szyb na pierwszy rzut oka nie wydają Wam się identyczne, to dlatego, że Maserati wykonało pewien sprytny zabieg, stosując plastikowe nakładki imitujące chrom, mając nadzieję, że wtedy już nikt tych przełączników nie rozpozna. I na tej informacji dzisiejszy odcinek kończymy. Dzięki Wam, moi drodzy, za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach.